Cześć farmerzy, cześć farmerki.
Cześć.
Witamy Was dzisiaj z naszego kolejnego punktu podróży.
Ostatnio sporo podróżujemy. <laughs>
To już taki cykl się zrobił.
Chyba tak, ale dobrze, fajnie. Miło, miło, miło odwiedzić inne miejsca.
No tak. No właśnie, wprawne oko dostrzeże już, gdzie jesteśmy, pewnie z tego baneru.
Oczywiście. Jesteśmy u Radka w firmie Rapitronic. No i będziemy rozmawiać o ZDUNTRACku, o sterowaniu do ZDUNTRACka, no i o ewentualnie rozwiązaniach, jakie możemy do ZDUNTRACka wprowadzić, jeżeli chodzi o system elektroniczny.
Co tam będzie, jak to będzie wyglądało, aż boję pytać, to już Mariusz, ty będziesz o szczegółach rozmawiał. Także co, idziemy.
Idziemy, dokładnie. Idziemy, zobaczymy, jak wygląda firma, ponieważ Radek w tym momencie stworzył zupełnie nową siedzibę. Obejrzymy, zobaczymy, zapraszamy.
Zapraszamy Was na wycieczkę, chodźcie.
Cześć Radku.
Cześć Mariusz.
Udało nam się już dotrzeć do Ciebie.
Tak.
Najpierw byłeś z wizytą Ty u nas, a teraz my jesteśmy u Ciebie.
Tak, zgadza się. Choć było to już jakiś czas temu.
Było to już jakiś czas temu, ale niestety
Wiadomo, <clears throat> hobbystycznie to zawsze wychodzi dłużej.
tak jest, czas płynie. <laughs>
Wiem coś o tym, bo mam dokładnie tak samo rzeczy, które powiedzmy gdzieś tam robimy komercyjnie, idą na pierwszy ogień, więc te hobbystyczne rzeczy siłą rzeczy są spychane na dalszy plan.
No nie, no oczywiście, słuchaj, u nas tak samo. Najpierw trzeba załatwić wszystkie tematy, które są związane z firmą, a wszelkie przyjemności troszeczkę schodzą na bok, ale nie zapominamy o nich absolutnie.
Tak. I nadal sprawiają przyjemność.
I nadal sprawiają przyjemność. Ciągnik zaczął jeździć. W tym momencie już możemy się przynajmniej już tak powiedzmy, że nim poruszać. Trwają prace nad kabiną, tak jak już wiesz, na razie ten podłokietnik od Ciebie odjechał, ale wróci oczywiście w najbliższej przyszłości, jak tylko firma Naglak zamknie temat uzbrajania kabiny i no, jest w tym momencie oczywiście potrzebny, niezbędny do tego, żeby później nie było jakichś kolizji kolejnych, tak?
Tak. Tak, jasne, jasne.
Więc musieliśmy go dostarczyć razem z kabiną, żeby to wszystko już było kompatybilne.
Jasne.
No i słuchaj, no będziemy tworzyć dalej, tak? Ja już jestem na etapie, tak jak mówię, no myślę, że w najbliższej przyszłości tworzenia jakichś już czujników, różnych elementów, gdzie będę zaczynał Ci podsyłać
Mhm.
pewne rozwiązania do akceptacji, czy będziesz po prostu w stanie dalej z nimi pracować.
Jasne.
Zaczniemy już w najbliższym czasie pracować nad sterowaniem tej skrzyni. Będziemy już...
To będzie raczej taki grubszy temat, co nie?
No, to będzie grubszy temat i na tym na pewno trzeba będzie posiedzieć.
Tutaj <clears throat> niezawodność jest mile widziana.
Dokładnie, czyli no musimy zmieścić się ze sterowaniem w podłokietniku, także zrobimy to na sterowaniu proporcjonalnym, tak jak już ustalaliśmy, że spróbujemy to zrobić w ten sposób. Rozwiązania tak też już będę Ci na bieżąco podsyłał. W najbliższym czasie już teraz będziemy mieli rozdzielacz. Ja już będę go adaptował na razie do tej skrzyni, która jest na dzień dzisiejszy, ale będziemy już niedługo działać dalej.
Jasne, no <clears throat> jeśli coś będziesz miał, no to jak najbardziej podsyłaj i będziemy się zastanawiać, jak możemy to użyć, ewentualnie jak możemy to zmienić, żeby to dało się użyć.
Jak to użyć, dokładnie. Kwestie mechaniki były, że tak powiem, najważniejsze z tego względu, że no bez sensu było ruszać temat sterowań, jeżeli nie wiedzieliśmy jeszcze, jak to zrobić. Dlatego, no, tak jak sam mówiłeś, no, troszeczkę czasu minęło od naszej wizyty, ale nie był to czas absolutnie nieowocny, tylko jednak dużo, dużo rzeczy się zmieniło.
No u mnie dokładnie tak samo. <clears throat> Ten czas na pewno wykorzystaliśmy na rozwinięcie jakiejś tam bazy podzespołów, które teraz będziemy mogli śmielej i użyć niejako trochę spółki, więc też <clears throat> samo opracowanie tego sterowania powinno przejść bardziej gładko.
Mhm. Montować. Nie, no oczywiście, słuchaj, tak jak mówisz, cały czas trwa rozwój, tak? Twojej firmy.
Więc na pewno my idziemy w kierunku, który tutaj się przyda za chwilę, na tym etapie, na którym jest Twój projekt.
Dokładnie.
Więc tutaj <clears throat> ten czas na pewno nie był stracony.
Nie, no oczywiście, też tak uważam. Zawsze, zawsze jest to wszystko na plus i pozytywnie, jeżeli wiadomo, no każdy by chciał, żeby ten projekt zakończył się jak najszybciej, tak? Ale jednak zdobywanie wiedzy na bieżąco i próba zastosowania jej dalej w szerszym gdzieś tak właśnie w zakresie, chociażby wykorzystujesz pewne podzespoły, widzisz, jak to można ugryźć. No i tak jak mówisz, no później można zastosować to chociażby do tego projektu, tak? Że będzie to już jakieś takie bardziej sprawdzone i gotowe rozwiązanie, które będziemy mogli zastosować.
Mhm. No a w międzyczasie też nam komfort pracy się trochę podniósł, jak już zauważyłeś.
No dokładnie, dlatego chcieliśmy właśnie Cię odwiedzić, zobaczyć.
Tak, to wszystko poszło naprawdę do przodu.
<laughs>
Mamy więcej miejsca właśnie na takie rzeczy i takie zabawy. Też mamy więcej ludzi, którzy tutaj mi pomagają, więc to wszystko poszło naprawdę w bardzo dobrym kierunku.
No to super. Nie no, widzę, że no jak przywieziemy traktor nasz już do Ciebie na sterowanie, no to myślę, że już będzie dobrze.
O, no to super. Chłopaki tutaj będą zadowoleni, że co chwilę coś nowego dostają do ręki i mogą się z tym bawić.
<laughs> Tak, dokładnie. No bo tak chyba będzie, z tego co myślę, będzie chyba najrozsądniej, jeżeli zakończymy projekt, bo to jednak musisz mieć to na miejscu, żeby to ewentualnie testować.
Chyba będzie tak. To dużo lepiej idzie, bo tutaj mamy za ścianą chłopaków, którzy po prostu elektrycznie sobie dojdą, pomierzą i to dużo sprawniej idzie.
Dokładnie. Mhm. Nie, no oczywiście, to jest jednak odległość, to tutaj nie jest naszym sprzymierzeńcem, więc
Bo i tak, tak, no bo tutaj te wiązki trzeba szyć na miarę.
dokładnie, tak jak mówisz.
<clears throat> Więc to nawet kwestia jakiegoś złącza, podmiany, no bo wyzwanie jest takie, że tutaj opracowując ten system od zera, w cudzysłowie, no to wiadomo, trzeba uwzględnić ilość pinów na złączach, bo jak się nie zmieścimy z jakimś sygnałem, no to później jest trochę ciężko to się cofać.
Wszystko. Mhm. Nie, no oczywiście. Ja wykonam takie, wiesz, elementy, myślę, że bardziej podstawowe, czyli wyprowadzenia tych czujników czy czegokolwiek innego, no ale tak jak mówisz, no reszta...
Więc jest tutaj dużo myślenia. Mhm. No ale wiązka nawet elektryczna, tak? Będzie trzeba ją zrobić od zera.
Tak, dokładnie. Trzeba będzie ją zbudować od zera.
Już nie mówię o wiązce sterującej typowo elektronicznej.
Mhm.
Więc no tutaj mówię, komponenty mamy za ścianą, tutaj robimy oprogramowanie, elektronikę, także są idealne warunki wręcz modelowe do robienia takich rzeczy.
Uważam, że to będzie dokładnie, że tak to zrobimy i myślę, że to będzie najrozsądniejsze wyjście z całej sytuacji, żeby...
Jasne, jasne. I myślę, że będzie też to najlepiej działało pod kątem czasu, bo będzie naprawdę wszystko zminimalizowane.
Mhm. Nie, no oczywiście, dokładnie. Więc no, słuchaj, ja dopinam ile się da.
Mhm.
Działamy z kabiną, mam nadzieję, że prace już ruszyły, a ewentualnie w najbliższym czasie ruszą. Musimy teraz też już podjąć kontakt z firmą Naglak odnośnie tego, jak to będzie się dalej odbywało.
Mhm. Jasne.
No i będziemy dalej ten temat ciągnąć.
Jasne, no to tutaj co? W zasadzie zdaje się na Ciebie. Bo ile rzeczy możemy dopracować zdalnie, tyle dopracujemy, a reszta tak naprawdę będzie tutaj już na miejscu dopracowywana.
Oczywiście. Dokładnie, to się zgadza.
Spójrz tutaj, Mariusz, mamy powiedzmy taki przykładowy wyświetlacz, który widziałbym, tak, no bo to jest tak naprawdę frezowane aluminium, jeśli chodzi o budowę.
O! Ale fajny. Poczekaj, ale to jest takie masywne. Aha. Nie no, fajnie wygląda.
Tak, malowane proszkowo. Przekątna 10 cali.
Mhm.
<clears throat> Jak widzisz, mocowanie takie solidne, tak.
Solidne. Na kuli, czyli można sobie też swobodnie je ustawiać.
Tak jest, tutaj jest akurat półtora calowa kula.
Mhm.
Przegub jest ten średni, możemy jeszcze dłuższy dać, więc będzie dużo większy zakres regulacji.
Ale to już później do podłokietnika po prostu już będziemy to dopasowywać, tak?
Tak, tak. Mamy złącze, możemy jeszcze kilka innych złączy dołożyć, w zależności co potrzebujemy.
Do tego, żeby to się zmieściło. Mhm.
No ale ta przekątna, powiedzmy jest 10 cali, wydaje mi się, że jak sobie weźmiesz do ręki, to większość rzeczy naprawdę da się tam ograć na jednym ekranie, że tak powiem.
Nie, powiem Ci, że to jest wystarczająco. Mhm. Nie, no myślę, że tak.
Więc to myślę, że to potraktujemy jako bazę i dalej będziemy na tym pracować, jeśli chodzi o grafiki i tak dalej. Więc tutaj na pewno od tego zaczniemy, natomiast reszta wyjdzie w praniu. Myślałem jeszcze o jakimś takim wyświetlaczu podłużnym, typowo na słupku.
Na słupek, tak?
Tam byśmy, bo nie wiem, czy planujesz jakieś typowe takie zegary z kontrolkami
No nie, no już myślałem właśnie, że albo umieścimy drugi ekran przed deską, przed kierownicą, albo coś...
przed samą deską, coś ala te konkurencyjne rozwiązania fabryczne, tak?
No, dokładnie.
Których może nie będziemy tutaj...
<laughs> Tak, tak jest, ale wiesz co, nie no, słuchaj, myślę, że ten ekran jak najbardziej, ale coś drugiego fajnego też by fajnie wyglądało, nie?
No bo to będzie tylko obsługa, powiedzmy, takie zarządzanie typowo.
Mhm.
<clears throat> Natomiast takie zegary, jakieś tam ciśnienia, które teoretycznie i praktycznie powinny być na widoku cały czas, No to raczej bym przewidział dodatkowy jakiś wyświetlacz.
Informacyjny taki typowy, tak? Mhm. No to myślę, że taki właśnie pionowy, ewentualnie na słupek.
No tak, i wtedy moglibyśmy tutaj wyczyścić trochę przy kierownicy.
Coś takiego, nie? No to wtedy nie musimy w ogóle nic w sumie robić, możemy zastosować jakiś sobie, nie wiem, schowek. Zobaczymy w ogóle, wiesz, tak jak mówię, jak to będzie wychodziło, jeżeli chodzi o firmę Naglak, no jak oni zechcą nam po prostu tutaj zaprojektować, to jesteśmy z nimi na bieżąco.
Mhm. Jasne.
Jak już ruszą te prace właśnie odnośnie no, już wykończenia dalszego, to już będzie raczej ten dalszy etap tworzenia kabiny, bo na razie raczej tu będzie na początku skupienie się nad taką, wiesz, formą zewnętrzną, czyli dach, no ogólnie wykończenie samej kabiny. I tutaj no
A jak daleko od tej wizualizacji pierwotnej będziecie? To się trochę zmieniło, czy idziecie w tym kierunku?
wiesz co? Nie, trzymamy się tego kierunku, tak, bo wiesz, no jeżeli już ten projekt został pokazany, no to próbujemy, żeby on cały czas już jednak do tego nawiązywał.
W tym kształcie.
Tak, w tym kształcie, z tą maską, były jeszcze tam plany w międzyczasie, żeby ją zmienić.
Mhm.
Natomiast wiesz co, no wszystko po prostu już jest do tej maski dopasowane.
Jasne.
Więc ona zostanie zmieniona wizualnie, zmienimy jej wygląd, znaczy no może nie ogólnie cały wygląd, ale malowanie, jakieś dodamy detale, które troszeczkę ją wyróżnią i...
Mhm.
A teraz kilka słów o samej firmie Rapitronic. Radek, my to tak naprawdę widzieliśmy się chyba pierwszy raz kilkanaście lat temu, jak montowałeś pierwsze EHR-y.
Tak, ja wtedy z Tobą nawiązałem kontakt, <clears throat> bo gdzieś tam nieśmiało miałem pomysł na takie wspomaganie, ja teraz to nazywam wspomaganie elektroniczne do podnośników mechanicznych w takich ciągnikach małej i średniej mocy.
Gdzieś tak.
To wtedy był Zetor Proxima 85 <clears throat> i pamiętam właśnie, jak tutaj się spotkaliśmy i jakiś tam materiał robiliśmy o tym, ponieważ ciągnik też nie był mój, więc gdzieś tam użyczony został do zamontowania i pokazania, jak działa ten system, i do dzisiaj w sumie to tam działa. No ale to już jest tak naprawdę grubo ponad 10 lat.
No tak, to już kawałek historii. Spotkaliśmy się wtedy gdzieś tam przy polu, na drodze, a dzisiaj już firma wyrosła.
Tak, zgadza się. Tak, dzisiaj już. Tak, no od tego czasu nie powiem, <clears throat> że próżnowaliśmy, bo poszliśmy mocno do przodu. Efektem jest ta siedziba nasza już własna od września zeszłego roku, w której tutaj no prężnie działamy. Ona już się staje coraz to tak na styk dla nas, jeśli chodzi o miejsce, ale tutaj już działamy na stałe i dzięki temu możemy, tak jak tutaj na przykład w przypadku Mariusza, no pomagać już tak na pełnym, powiedzmy, zapale w tych projektach, bo jest miejsce i są ludzie <clears throat> i nam też się chce.
No tutaj, no właśnie.
To też jest dobre. <laughs> To jest bardzo dobre, że jeszcze się chce.
Tutaj robisz, no będziesz tam robił z Duntraka elementy, ale tak generalnie cała działalność jakby i zarobek, na czym to głównie się opiera?
Tak. Tak. W zasadzie cały czas w tym samym temacie jesteśmy, ponieważ siedzimy mocno w rolnictwie, zajmujemy się projektowaniem, produkcją systemów sterowania kompletnych do maszyn rolniczych, tak dla osób prywatnych, bo mamy jakieś swoje produkty, które sprzedajemy <clears throat> przez swój sklep i też jako projekty komercyjne dla firm, które powiedzmy mają swoje produkty i chcą do tego dodać jakieś ciekawe sterowanie. Tak naprawdę kompleksowo do tego podchodzimy, robimy projekt, robimy elektronikę i robimy oprogramowanie.
To na pewno próbką możliwości będzie właśnie tutaj projekt z ZDUNTRAC, nie Mariusz? Bo to całkowicie wszystko od nowa.
No Karolu, no, ja już Ci dawno powiedziałem, że wybieramy tylko specjalistów w branży. Jeżeli chodzi o elektronikę, no to tylko był jeden w zasadzie.
Jeden wybór.
Jeden wybór, dokładnie. Tylko jeden wybór.
Tak jest. Dobrze, Radku, jesteśmy tutaj przed Twoją firmą. Może powiesz nam parę słów tutaj na temat, gdzie jesteśmy i nie wiem, coś nam pokażesz wewnątrz, zewnątrz.
Jasne. Jasne. No, znajdujemy się tutaj w centralnej Polsce pod Łodzią, 30 km od Łodzi. Mamy tutaj kawałek takiego placu, na którym postanowiliśmy, że się z nim trwalej zwiążemy. Zaczęliśmy od hali. Tutaj mamy za siatką kawałek też takiego placu, na którym testujemy różne rozwiązania. Już nie jest to tak partyzancko, jak było wcześniej. Jesteśmy w stanie właśnie tak jak tu widzicie za nami, czeka ciągnik, żeby podpiąć powiedzmy rzeczy, które w tej chwili, nad którymi w tej chwili pracujemy i możemy sobie jechać za siatkę i cały dzień tam to testować, a wszelkie błędy <clears throat> i rzeczy, które wymagają poprawki, możemy tutaj za chwilkę sobie poprawiać do woli, więc ten proces opracowywania i testowania skróciliśmy do minimum i teraz to naprawdę wygląda bardzo fajnie.
Także tak, i jest połączenie tutaj tej pracy teoretycznej, tej programowania, okablowania, wszystkiego z praktyką obok, za siatką można zaraz wypróbować, czy działa.
Tak. Tak. Tak, ponieważ jest zdecydowanie różnica między tym, co działa na biurku, a tym, co jeździ po polu.
W terenie.
I nie ma jak tego sprawdzić inaczej, jak tylko fizycznie jechać na to pole i to uruchomić. Ale też cieszę się, że tutaj mam w sumie ludzi, młodych chłopaków tutaj z okolicy, którzy są nierzadko też rolnikami sami, więc dużo rzeczy od nich wypływa, bardzo trafne uwagi niekiedy dostaję i możemy to szybko po prostu wdrażać.
No dobrze, to może pokaż nam, co jest wewnątrz. Mariusz, jesteś ciekaw?
Pytanie. Oczywiście, idziemy.
No to idziemy, jeśli można.
I już wewnątrz, tutaj główna hala i jakiś biały kombajn.
Tak, tutaj mamy, tak, tu mamy taki powiedzmy strefę montażowo magazynową. Tu już zdążył właśnie wjechać pierwszy pacjent, może nie pierwszy, ale taki z poważniejszych rzeczy, no to w tym roku pierwszy, który tu chwilę zostanie u nas. Jak pewnie go już kojarzycie dobrze właśnie z sąsiedniego kanału Trawi Garaż. Tak, on tu do nas trafił, zostanie przynajmniej do powiedzmy początku lipca. I miejmy nadzieję, że w tym czasie uda się jak najwięcej zrobić w tym kierunku, żeby on pojechał w pole i zaczął kosić.
No tak, ja powiedziałem
A no tak, oni tu przygotowywani do żniw aktualnie, tak?
Tak.
tak i powiedziałem jakiś, ale oczywiście też znamy projekt gdzieś tam z internetu, z AgroShow.
Tak. Oczywiście. Tak. Pozdrawiamy chłopaków oczywiście, bo robią fajną robotę <clears throat> i ja postaram się im w tym, powiedzmy, ich projekcie też pomóc.
Pozdrawiamy również.
Tutaj mamy, powiedzmy, tą przestrzeń, na której sobie możemy te rzeczy montować i też przerabiać. Dodatkowo mamy jeszcze pomieszczenia, w których właśnie takie bardziej czyste pomieszczenia, w których się to mniej tam się kurzy. I podzieliliśmy to na taką część R&D, czyli taką projektowo-biurową, a tam drugie pomieszczenie spełnia funkcję takiego typowo produkcyjnego zaplecza, gdzie mamy jakąś elektrykę, mamy złącza, mamy te mechaniczne rzeczy i <clears throat> z nich po prostu tworzymy różne rzeczy, które są potrzebne do ożywienia tego systemu sterowania. Tak jak mówiłem, tutaj głównie jest development, czyli oprogramowanie, elektronika. I w zasadzie to jest wszystko, elektronika i oprogramowanie. Mamy tutaj kilka stanowisk komputerowych. W tej chwili akurat nie ma tutaj chłopaków, ale normalnie po prostu siedzimy i się głowimy, jak coś rozwiązać.
Widzę, Mariusz tutaj się patrzy. Pewnie zastanawiasz się albo wiesz, co to za urządzenie.
Wiem, mniej więcej wiem, ale oczywiście, słuchaj, to nie jest, mój poziom wiedzy nie jest taki, żeby to można było spokojnie obsługiwać, także <laughs> to, że wiem, co to jest, to nie znaczy, że umiem to obsłużyć.
Na moje oko to skomplikowana jakaś lutownica, ale pewnie się mylę.
No tak, tu jest akurat dwie lutownice.
Stacja lutownicza.
Tak, tak. No wykorzystujemy tutaj powiedzmy na potrzeby prototypów. Sami powiedzmy lutujemy jakieś rzeczy, bo to jest dużo szybsze w opracowywaniu tych pierwszych egzemplarzy. No dlatego tutaj takie rzeczy też mamy, żeby... A poza tym w międzyczasie powiedzmy, że też serwisujemy jakieś urządzenia, bo dużo rolników okolicznych, wiadomo, zgłasza się w pierwszej kolejności do mnie, jeśli coś nie działa. Więc staramy się w miarę możliwości, chociaż to nie jest nasze główne zajęcie, też naprawiać te sterowania.
No właśnie, to jest ważna kwestia. Jakiś uszkodzony, zepsuty sterownik, to do was tutaj można się zgłaszać?
Tak. Tak. Tak, ja to mówię, że trochę tak bardziej grzecznościowo do tego podchodzimy, bo czas nam zbytnio nie pozwala na pełny etat przy serwisowaniu. Natomiast tak, w zależności od tego, jak bardzo jest sprawa pilna, Bo często, gęsto gdzieś tam rolnika coś w polu łapie, to staramy się przynajmniej pomóc, może nie zawsze naprawić w 100%, ale zaradzić sytuacji, żeby było trochę lepiej.
Dobrze, nie? Takich fachowców warsztatów brakuje.
No słuchaj, elektronika rozwija się w tak drastycznym stopniu. W tym momencie jest jej tak dużo w ciągnikach i w ogóle we wszelkiego typu maszynach, że jak najbardziej. No jak najbardziej na pewno myślę, że jesteś doceniany w swoim regionie, jeżeli naprawiasz ewentualnie nawet taką elektronikę w maszynach. Niekoniecznie tworząc własną, ale chociażby właśnie wykonując te naprawy.
Tu powiedzmy jakiś właśnie jeden z projektów takich komercyjnych, który robimy. I tutaj ma to lada dzień wyjechać już do klienta w takiej wersji powiedzmy produkcyjnej. Taka mniejsza wersja tego, o którym my rozmawialiśmy.
Mhm.
3,5 calowy wyświetlacz z możliwością właśnie komunikacji bezprzewodowej i przewodowej. <clears throat> No, na której powiedzmy został tam opracowany interfejs pod akurat taką maszynkę. Druk 3D, tam mamy właśnie za ścianą drukarki, które właśnie bardzo przyspieszają tego typu rzeczy.
Mhm. A to ładnie wygląda, ci powiem.
No tak, no wiesz, staramy się to robić jakoś tak już bardziej docelowo, nie tylko tak poglądowo.
Fajnie. Mhm.
No to zaplecze produkcyjne.
O.
No tak, dzisiaj jest trochę roboczo, ponieważ no jest dużo rzeczy do zrobienia <clears throat> i staramy się z tego wywiązywać, dlatego jest to tak, jak wygląda.
A coś faktycznie chodzi, zobacz.
Nieposprzątane. <laughs>
Nie jest roboczo po prostu.
Jest roboczo, tak, jest roboczo.
Dokładnie. To znaczy, że coś się dzieje.
No.
Tak.
Bo jakby było ładnie, pięknie, to by, tak, to by się okazało, że nic się nie dzieje.
Na pokaz.
Także musi coś się dziać.
Tak, tak. No tutaj też mamy stanowiska komputerowe, bardziej właśnie pod kątem projektowania 3D takich rzeczy mechanicznych, które później, tak jak widzicie, wrzucamy. Tu jest jedna taka mniejsza, tam jest taka większa drukarka. Także w zależności od gabarytów i sobie możemy tu żonglować między tymi rozwiązaniami. Natomiast jak potrzebujemy coś wyfrezować, no to tutaj o, mamy jeszcze takie stanowisko, które powiedzmy służy już bardziej do obróbki
Mhm.
Aha, frezarka 3D taka też, tak?
mechanicznej. Tak, taka bardziej typowo pod prototypy i pod jakieś takie mniejsze gabaryty, więc też jak coś możemy się tym wspomagać, tak?
Mhm.
Coś byś tam w warsztacie wyfrezował na pewno, to no.
No wiesz, ja już tutaj widzę zastosowanie dla siebie.
No akurat tej konstrukcja <clears throat> nie pozwala może na jakieś takie typowe frezowanie w metalu, natomiast aluminium i jakieś kompozyty jak najbardziej sobie z tym poradzi.
Tak jest.
Okej.
Wszystko zależy od prędkości frezowania. Mamy tu jakieś zaplecze, jakieś wyroby gotowe, które powiedzmy w razie zamówień wysyłamy do klientów.
Także tu jest taka przestrzeń, tak jak mówiłem, do opracowywania mechanicznych rzeczy.
Roboczo.
Także chłopaki tutaj właśnie się głowią, jak powiedzmy te wiązki, te złącza połączyć tak, żeby te sygnały prawidłowo przepływały i później współpracowały już docelowo ze sterownikiem elektronicznym.
To ile w tej chwili tak osób zatrudnionych?
W tej chwili tutaj powiedzmy mamy powiedzmy około 6 osób, no ze mną to 7, które powiedzmy rotacyjnie często tutaj przychodzą sobie i mi pomagają.
Super.
Także jest to dość elastycznie zrobione. No bo ponieważ tak jak mówiłem, część osób też tutaj normalnie prowadzi gospodarstwa, więc oni z racji tego, że też ich interesuje ta technologia, elektronika ogólnie, to naprawdę to też z przyjemnością tutaj mi pomagają.
No świetnie.
Ale powiem Ci, że to jest akurat bardzo fajne, że masz ludzi, którzy spotykają się na co dzień z problemami i próbują je rozwiązywać, bo to też jest ważne, bo to nie jest na zasadzie, że ktoś jest totalnym teoretykiem i próbuje wprowadzić rozwiązania i nie wiadomo, jak one się w ogóle zachowają. Wprowadzacie po prostu rozwiązania, które wynikają z jakichś, przynajmniej tak mi się wydaje, tak, z jakichś takich problemów, które ewentualnie no, należałoby w jakiś sposób sensowny rozwiązać, bo nie ukrywajmy, dużo maszyn fabrycznych posiada tak, no może nie tyle głupie rozwiązania, bo nie ma głupich rozwiązań, niepraktycznie dokładnie, no, które nijak się czasami mają do takiej rzeczywistości typowo pracy w polu, no, chociażby, tak?
Masz rację. Niepraktyczne.
Chociażby zanieczyszczenia, chociażby jakieś problemy z...
Tak, dobór złączy.
Dokładnie, dokładnie. Takie proste rzeczy, które naprawdę później się wysypują w trakcie, bo wiadomo, ta maszyna nie jest tworzona, czy dane rozwiązanie nie jest tworzone, że ono ma być, nie wiem, piękne na wystawie albo w ciągu roku.
Uszczelnienia.
Ta maszyna ma pracować 20-30 lat i wyłapywanie ewentualnie problemów, które po dłuższym czasie no już zaczynają stwarzać jakieś tam komplikacje dalej z tym, no to też jest właśnie dobre.
No właśnie, tak jak mówisz, dlatego tutaj też staramy się wychodzić trochę naprzeciw i stosować tam, gdzie się da te rozwiązania bezprzewodowe, które choćby tak, w ramach powiedzmy jakiejś tam przepustowości są w stanie zastąpić ten przewód, bo to tak właśnie to połączenie ciągnik maszyna jest najbardziej newralgiczne.
No, jest to też rozwiązanie, dokładnie. Dokładnie. Mhm. Jest najbardziej newralgiczny, dokładnie.
To panowie, tak
I podatne na uszkodzenie, tak? Ewentualne nawet.
jak was tutaj słucham, tutaj mechanik robi maszynę pod kątem mechanicznym bez tych błędów konstruktorskich. Tutaj Radek robi sprzęt elektroniczny, który też już jakby eliminuje wszystkie takie błędy i tu praktycy to robią, czyli wyjdzie ciągnik doskonały.
Czyli mamy szansę.
No tak się może nie uda, ale spróbujemy.
No, spróbujemy uniknąć jak największej ilości błędów, a te, które zostaną, no to będą dla nas, powiedzmy, lekcją na przyszłość.
Dokładnie, no zawsze tak jak mówisz, są to, no nie da się stworzyć produktu idealnego nigdy, to jest niemożliwe, ale powiem Ci, Karolu, tak, wystarczy, że rozwiążemy kilka problemów, z którymi borykają się maszyny, to już będzie dużo.
Ale trzeba dążyć do tej doskonałości.
No też jest taka rzecz, że nie wszystko robiliśmy do tej pory i niektóre rzeczy będziemy, powiedzmy, robić pierwszy raz.
Dokładnie. Wprowadzać po raz pierwszy, dokładnie.
I to też będzie, powiedzmy, tak pilotażowo. Dlatego to też jest bardzo fajne, że możemy to zrobić już, powiedzmy, za chwilę i mieć jakiś feedback za niedalekiej przyszłości.
Dokładnie, zobaczyć jak to się, jak te rozwiązania, które wprowadzimy, będą się po prostu zachowywały w czasie i będziemy mogli dalej ewentualnie udoskonalać to.
Właśnie. Może komuś się spodobają i taka przyszłość tego nie jest powiedziane, co
No wiesz, spodoba jak spodoba, no. No.
Na pewno to będzie inspirujące dla wielu osób, a
o to właśnie chodzi.
Między innymi też po to to powstaje, dokładnie.
jakiś mały odsetek z tych ludzi, tak, mały odsetek z tych ludzi na pewno też się zainspiruje na tyle, że coś zaczną sami robić. A to dobre jest właśnie, że oni, powiedzmy, wyłapią jakieś błędy, które my popełnimy, będą je poprawiać i to się będzie samo napędzać.
Oczywiście.
I w zasadzie tylko zależy od tego, jak bardzo wytrwali będą.
Dokładnie. Projekt jest po to pokazywany, żeby po prostu, jeżeli ktoś zechce, no to sobie mógł wprowadzić pewne rozwiązania do swoich maszyn ewentualnie.
Radek, bardzo Ci dziękujemy za możliwość wizyty, za oprowadzenie. Fajna firma, fajnie się rozwija, ale słuszny, myślę, że bardzo słuszny kierunek
To dopiero początek. Tak.
Dokładnie,
przyszłościowy.
Mhm.
przyszłościowo.
Także, no cóż, życzymy tylko powodzenia.
Nie zostawiliśmy sobie na pewno zamkniętych drzwi, mamy kilka przynajmniej możliwości, w których chcemy pójść, więc tutaj to traktujemy jako bazę taką wyjściową do dalszych rzeczy. A jeszcze tak na koniec myślę, że też byłoby fajnie, że oprócz osób takich prywatnych na YouTubie, byłoby naprawdę też korzyścią, gdyby też firmy polskie nie bały się, powiedzmy, nawet kontaktować i jakieś tam rzeczy omawiać, które też może by u siebie chciały zastosować, bo wydaje mi się, że nie wszystko musi powstawać w jakichś totalnych laboratoriach za ciężkie, za grube miliony, bo <clears throat> nawet gdy to będzie grupa 100 inżynierów, to i tak nie ma przewagi nad taką społecznością, którą na przykład twój kanał skupia, gdzie tam jest kilkadziesiąt tysięcy osób i też one mają <clears throat> własne przemyślenia.
Grube miliony. Dokładnie. Oczywiście.
I wydaje mi się, że z takich rzeczy często powstają dużo ciekawsze rzeczy niż takie wychuchane, wydmuchane, które działają tylko na biurku.
Laboratoryjne. Dokładnie. Tak jak mówisz, właśnie o to chodzi, że Myślę, że jeszcze doczekamy tego czasu, że będą naprawdę firmy korzystały z takich rozwiązań.
Nie będą, że będą miały śmiałość, bo to nie jest nic złego jak dla mnie.
Że będą miały śmiałość, dokładnie. Nie, oczywiście. Też tak uważam.
I tak jak powiedzmy te <clears throat> jednoosobowe działalności są napędem powiedzmy polskiej gospodarki, tak wydaje mi się, że małe firmy też mają jakieś know-how, które ma sens i ma wartość.
Ale to...
Tak, bardzo się cieszymy właśnie, że też tutaj polska firma z perspektywami, z rozwojem
Mhm.
Dokładnie, ale to przede wszystkim jeszcze trzeba zwrócić uwagę na to, że jest bardzo dużo małych firm, które nigdy nie wypłynęły i to też trzeba było podkreślać, żeby takie firmy właśnie chciały się po prostu pokazać, bo niejednokrotnie mają produkty, które na pewno są fajnymi produktami, tylko że problem jest z przebiciem się, tak?
i są te szanse. Na pewno tak. Dobrze, bardzo dziękujemy jeszcze raz
Ja
Dzięki również.
i wszystkiego dobrego, powodzenia.
również dziękuję za odwiedziny i to mam nadzieję, że w tym miejscu pierwszy i nie ostatni raz się spotykamy.
Dzięki. No, tak myślę.
Na pewno tak.
To raczej początek dopiero.
Tak jest.